Hejka, dzisiaj wam pokażę, będą dzisiaj dwa filmy. Ja przepraszam, trzy, jak nauczyć królika. Zaczynamy od jak nauczyć królika kuwetowania. Czyli, no tak, załatwiania się do kuwety. Najpierw poczynamy z kuweta. Jak widzicie już y, bardzo dużo tu jest kupek i no. Rano, rano wywalałam, ale tego nie nagrywałam chyba, y, że właśnie siku musiałam wywalić, bo tutaj było pełno tego. Więc y, musicie mieć taką kuwetę. W sensie nie taką samą, tylko po prostu jakąś kuwetę kupić. Y, więc tak, pierwszym krokiem, on już chyba myśli, że coś dostanie do jedzenia. To najlepiej, żebyście tutaj mieli y, no takie paśnik, żeby po prostu jak tutaj jadł, to żeby wiedział, że to jest z czymś przyjemnym się ma mu kojarzyć. Na początku oczywiście on będzie robić i wtedy trzeba brać taką kupę i wsadzać właśnie tutaj do, do kuwety. Wtedy on będzie czuł tam swoje zapachy. I no najprawdopodobniej w dwa dni się przyzwyczai i będzie robić tutaj. Ale wiadomo, czasami się zdarzy gdzieś dookoła, ale no, to też musicie wtedy brać i wrzucać do kuwety. Jeżeli chodzi o sprzątanie kuwety, to yy, kiedy sprzątacie, to musicie tam zostawić jeszcze kilka kupek, żeby on tam czuł swoje zapachy. No i to tyle. Pa! Hejka, teraz robię kolejne jakby yy, taką naukę. Była z kuwetowania, teraz jak, jak nauczyć królika wskakiwać na łóżko. W sensie, jeżeli chcecie, bo to jest takie dla chętnych. Yy, ja na przykład lubię, kiedy królik mi wskakuje na łóżko i w ogóle, ale niektórzy mogą nie lubić, więc to jest dla takich, którzy chcą właśnie tego. Pościeliłam specjalnie łóżko, więc yy, doceńcie starania. Więc yy, mój królik jest przynajmniej taki bardzo malutki, bo to miniaturka i on jest jeszcze mały. Więc jeżeli macie małe króliki, to najlepiej tutaj ustawić poduszki. Ja ustawiłam sobie, no cztery z tą jedną. Nie wierzycie? Raz, dwa, trzy, cztery. O. I bez problemu sobie wska- wskakuję, przepraszam. Po prostu muszę szybko to nagrać, mieć spokój. Yy, I moim zdaniem to jest mega słodkie. <laughs> Ale yy, kiedy królik na przykład już wam... Yy, na razie musicie go tak jakby... Yy, na razie musicie go włożyć... W sensie, pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to na przykład on, jak on tutaj będzie obwąchiwać, to musicie tutaj taką trzymać smaczkę, żeby on tutaj przynajmniej wszedł. Najprawdopodobniej wejdzie tutaj, no i dajcie mu. Potem już tutaj mu dawajcie. I jak po prostu będzie sobie, jak po prostu wskoczy, to dajcie mu yy, smaczka. Yy, <clears throat> no i, no i tak, no i on będzie tak, potem już będzie tak normalnie sobie wskakiwać i tutaj, nie wiem, robić jakiś, o, aha, i jeszcze jedno. Jak się, jak chcecie, żeby wam królik wskakiwał na łóżko, to musicie być przekonani z tym, że właśnie będą coś takiego, o, takie, że to łóżko nie będzie idealnie, idealnie pościelone. Po prostu będą takie jakby dziury, takie widać. No, bo to jest królik, tak, o.
I sobie bez problemu już wskakuje. No i będzie tutaj wariować na łóżku. Najprawdopodobniej, bo mi wariuje. I jeszcze ostatni filmik robię. Jest tutor, w sensie jak robić. I potem już lecimy z innym tematem. Pa! Hejka, teraz robię już ostatni jakby taki poradnik. I przechodzimy do innego filmu. Ale najpierw zaczynam z poradami. Możecie zadawać pytanka w komentarzach. Odpowiem jak umiem, a jeżeli nie odpowiem, no to proszę, aby też inne osoby w komentarzach odpowiadały, jeżeli znacie na nie odpowiedź. W sensie na te pytania. I chciałam powiedzieć, że mam konto na lajku. Jeżeli ktoś ma lajka, to możecie mnie tam zaobserwować. Nazywa się y, norabbit kropka bartus. W sensie, no, to tak się nazywa, więc możecie mnie tam zaobserwować albo pisać tam jakieś pytania, nie wiem. I tam właśnie zazwyczaj robię live, więc y, no, wpadajcie. No, bardzo się tutaj wariuje. Ech, słodziak. Ale dobra, y, więc tak. Najpierw wam polecę przysmaki do tego. Ale powiem wam w ogóle, y, będziemy się uczyć y, przychodzenia królika na przykład na zawołanie. Albo tutaj. Więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą to y, musicie mieć jakieś dobre smakołyki. Ja bardzo polecam osobiście y, takie banany y, lofizjonowane, <laughs> trzydzieści gram. W sensie ten, ten króliczek jest mały, więc ja mu to jeszcze dzielę na cztery części. Możecie to, to bym bardzo lubię. Albo takie y, chipsy naturalne cykoria. Ale bardziej lubi y, te przysmaki. Więc tak, y, ja dzielę na cztery części, mówiłam. Ojejciu. I na przykład mamy tutaj takiego smakołyka. Zawsze musicie mieć, jak go wołacie i chcecie, żeby do was przyszedł. I tutaj tak klękamy. W sensie tak siadamy. On chyba już wie, co się święci. I po prostu ja muszę pójść od, trochę dalej od niego. Bartuś! Chodź! Chodź! Bartuś! Chodź! Chodź! Bartuś! Bartuś! Chodź! Chodź, Bartuś! Bartuś! Chodź! Bartuś! Chodź! No chodź do mamy! Chodź! Bartuś! Bartuś, chodź! Tak to może bardzo długo trwać. Nawet nie wiem, czy się wyrobię. Tylko podejdę tak, żeby on mnie widział trochę. Bartuś! Chodź! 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 Masz! Dobry króliś! No, to tyle. Musicie tak przez cały czas. I jak też jak będziecie na przykład mu dawać jedzenie, to musicie tak samo tak robić. To może być dziwne dla niektórych. Nie wstydźcie się tego robić, bo będą naprawdę tego jakby widać te postępy. No i w końcu będzie tak, że po prostu wy zawołacie, królik przyjdzie.